Witam w dzisiejszym odcinku. Zagram znowu w przygodę, część druga. I trochę już pograłem. I zginąłem oczywiście, ale wrócił na miejsce, które byliśmy. Nawet mam lepszy... A nie, bo to inny ten. Bo miał całe żelazny. Nie, ale mam kilof i miecz. Zawsze coś, widzowie. Bo zapomniał, co tu robił. A i wyłączył skakanie automatyczne się, bo swoje życie. Nie, zombiaczka słyszę. Uciekłem. Tarcza dużo pomaga, odkrył. Bo jestem noobem w Minecrafta tak naprawdę. O, złoto. Do kolekcji. A, szczelę we mnie. No właśnie, i mogę się obronić. Przed tak... A! Przed takim szkieletem głupim. A, no. Uciekaj mi stąd. Gdzie on jest? A, tu! Jezu, zgina. A gdzie ty jesteś? No. Dobra, fajnie. Możecie widzieć katastrofa po raz drugi. Pechowe odbicia. <laughs> Pechowe odbicia odcinek powinien się nazywać. Dobra, deski trzeba <laughs> drewno trzeba przerobić na deski. Nie wiem, czy mi się wszystko mili. Kilof. To trzeba wykopać. Przynajmniej to jak dużo kamienia w tym świecie. I mogę się na spokojnie wszystko zrobić. Okej.
Crafting od razu. Kilo, żeby szybciej kopać. Piecyk. Miecz. Kopiemy nadal. Gdzie ja jestem? To nawet nie widział. Mogę tak wykopać to. A, to jest to, no tak. Ja chyba powinien grać na najłatwiejszym poziomie. I przynajmniej wykopali diamenty. Może. Napiszcie w komentarzu, jak oglądacie nadal. Bo to mnie zaczyna nerwować. Że na przykład taki pająk mi skacze prosto na twarz. Nie. I łopata. Ile mamy patyków? Dobra, drewno już mi się i tak nie przyda. Więc mogę wszystko przerobić na patyki. I znowu musimy od nowa. A najgorsze to, że noc. I są moby! O, patyk. Pająk. Creepa. Ogórek mnie goni. Jestem ogórkiem. To jest pan ogórek, więc... Czemu tamten wybór? Pan! Ja cię nawet nie widział. Co mam robić w nocy, jak od razu nie ma ani zbrojki żadnej leszczowej. W ogóle ja tak nienawidzę tej skórzanej robić, czyli tej najsłabszej. Bo trzeba gonić krowy. I jeszcze muszę nie wypaść. Ta skóra. Kto gra w Minecrafta, to wie. O nie, nie, nie. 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 A i oczywiście Pimpek oczywiście dead. Ale oczywiście do nas wróci jeszcze, bo Pimpek robi takie sztuczki. Więc spokojnie, widzowie. Pimpek nadal żyje. Tylko nie widać. Bo on zmartwychwstaje, ten magiczny pies. Chłopie. Ale trzeba mu dać kość. Gdzie ta ryba? No nie. Ja za umrę z głodu. No ja, jeszcze ten pan podwodny. Ja chcę ryby, a nie tego pana śmierdziela.
Dobra, mam przynajmniej ryba jedna. Surowy łosoś to jest. Dużo mi to dało. Odejdź mi stąd. A! A! Dobra, leży. Tego nawet nie chcę, to jest... Bo jest 100% szans przy mnie, że mnie zatruje. O, ten tego zniszczył pierwszego pana. Te pan drugi, który nie chce się dać, jak zawsze. O, patrzcie! Patrzcie, no! Jak to możliwe? A, nie, bo ja myślę, że łopatą. Ja bym zrobił więcej patyków. O! Okej. Brylok. Okej. Ziemia. Przerobimy to na deski. A teraz wszystko na patyki. Patyki to jest mój ulubiony surowiec na sam początek, bo to jest najważniejsze w sumie. Bo inaczej nie zrobisz innych narzędzi. A na przykład diamentowy miecz, jakbyś się chciał zrobić, to nie zrobisz. Bo nie masz patyków, jakbyś miał. I tam w tej kopalni co niestety chyba Pimpek. A! To jest ta kopalnia, co Pimpek umarł. A! Właśnie tak, zginął z Pimpkiem. Skibidi Toilet goni mnie. W tym przypadku pająk ze szkieletem. Jeszcze creeperem. Jakie drzewo ogromne. Kopto. A! No, to cię atrakcja przez cały odcinek.
Tytuł Ucieczka przed mobami. Cały odcinek. Ja chyba zrobię na najłatwiejszy tryb, bo chcę diamenty w końcu. O, patrzcie! Feje, patrzcie, co oni robią. Pająk się bije ze szkieletem. Kto wygrał? O nie, pająk zginął. Bij się ze szkieletem, pomóż bracie, nie wiem. No. Nie wiem, po co ja to zbieram. Chyba... Te, ale uniknął. A! No nie mogę gadać przy nich, bo oni mnie durgonią. O! Pochodnia, ale gdzie są moje itemy? Tu szłem chyba kiedyś. A ja nie wiem, zaraz... Czekajcie, widzę, ja muszę najpierw przedmiot zrobić. Dobra. Ej, ja nawet nie zrobię się przedmiotów. Nie. Ja dzisiaj przedmiotów nie zrobię. O, dobra. Najważniejsze. Do obrony. No dobra, to też się zrobię. Nie wiem po co. Nieważne co to jest. Nie pytajcie się, czemu to jest. U mnie. Czemu wy tego nie macie? Raczej wiecie, jak długo gracie w Minecrafta. Albo i to odkryliście. Patrzcie, creepa! Creeper! On jest zabójczy. Nie, tu są pochodnie, więc tu szłem. Zaraz zginę. Nie, tak, ja... Ta kopalnia, w której umarłem, tam. Jeszcze proszę, żeby moje itemy były. Mi się nie chce zajść. Hop! Ale parkurowiec, co nie? Dobrze, że mi się kończy głód. Ja chyba schodził, mi się wydaje. Ta, tam chyba szłem. Nie, ja szłem do góry i mnie szkielet. Czemu nie można tych diamentów znaleźć? Proszę, moje itemy, gdzie jesteście? Nie znikajcie z tego świata.
Jestem bambikiem w to. Gdzie są moje itemy? Czy one znikły? I te mogą znikać, jak ktoś nie gra w Minecrafta po raz kolejny. Chyba już setny raz tak godą. Nie, i ten chyba na dole. Nie! Myślę, że już lecę. W sumie i tak nic nie stracę, jak zginę, bo nie mam żartu. Nie, nienawidzę! Tych panów tutaj bym usunął z gry, bo nienawidzę ich. Te szkielety tak tyle razy, chociażbym im zabrał ten łuk. A! O wilku mowa! A, jeszcze lepsze. Creeper. Nic nie widzicie, widzowie. Nic nie widzicie. <laughs> Bo ja nie wytrzymię zaraz z tym, dlatego. Cięcie tam nie było. Ja gram na najcięższym poziomie, tak? I wcale mi nie urósł nos. Większy, bo w ogóle nie mam nosa. Okej. Kilka patyków. W ogóle to nie muszę robić miecza. Kilof i siekiera najważniejsze. I łopata. A inne rzeczy mogę do atrakcji robić. To już mi się nie przyda. Okej. I zaczynamy od nowa przygodę. Przygodę, przygodę. Nie rozumiał, o co tu chodzi. Czemu nie ma psów. Psy chyba wymarły. <laughs> To a czemu mam karmić psy? Jak nie szkieletów, a tylko z nich dropi.
W ogóle napiszcie mi w komentarzach, jak dotrwaliście do tego momentu, czy pokonaliście kiedyś smoka Endu. Bo nie, nawet nie widział na kreatywnym to portalu. Możecie mi napisać czym. Ja chyba wszystko rozwalę. Bo ja to nie rozumiem. Bo chyba wiecie moje umiejętności zerowe. Tam 500 razy muszę to klikać. O, cały rząd zrobił. Już chyba wystarczy mi patyków. Nawet już mogę w podziemia lecieć. A, dobra. Może jakoś kopalnia znajdę lepiej. Tam się nic nie stanie. Więc jak już nie będzie odcinka, to się nie dziwcie. <laughs> Żartuję, na pewno będzie, ale to już wtedy będzie, jak znajdę diamenty, najcięższy poziom. Taki, zobaczcie, taki bambik, najcięższy poziom, to jest skinie paliona. Węgiel. Au. Dobrze, że nie ma tych creeperów, to zaś by mi z nieba spadł. To tak cieszy, że nie ma creepa. Czy to koniec świata? O. Węgiel. W ogóle po co ja kupię węgiel, jak mi je niepotrzebny? Na najłatwiejszym trybie można się robić wszystko. Jak w prawdziwym życiu. Że nie ma żadnych potworów. Że ja chodzę się w kółko. To niemożliwe. Dobra. Miecz mi niepotrzebny, proszę pana. Napiszcie, jakim na poziomie gracie, na jakim serwerze, jak się nazywa. Bo ja nie nazywam serwerów. Tak szczerze. No. A! Dobrze, że ten najłatwiejszy poziom. Tak ten zginął. Albo mi tak nie zregenerowała, tak to na pewno.
Po co ja to kopię, nie wiem. Mnie ta gra tak wkurzyła na tym odcinku teraz. A, węgiel mnie... Żelazo! Dobra. Wczorajszy cel drugi raz osiągnięty. A, piecyk nie zrobił. A ja gadam, po co mi piecyk? Żeby się przepalić takie typu rzeczy. Nie pytajcie się, czemu ja to robię. Dobra. Nie, nie było tego. No nie, zaś mam to w ekwipunku. Po co ja to robił? I węgiel. Potrzebne, ale by było to światło. To największy problem tej gry. Ciemność. Patrzcie teraz. To nie było wcale. Nietoperz mi gdzieś tu loto. I to chyba mnie zdenerwuje tak bardzo, ale... No, chodź tu, dostaniesz. Letko. Bardzo letko dostaniesz. Ej, gdzie mój crafting? Ja normalnie mam taką pamięć, dobro. A, ty, chodź tu. Chodź tu. Okej. No chodź tu. Ja cię tylko pogłaszczę. Dziękuję za współpracę. Dobra, przynajmniej 4 pochodnie. To najlepsze, że aż 4 dostaje się. Już zgasił się piecyk. Nie tam, nie. I ta widzę, jest spokój, cisza jest. Jestem normalnie z siebie dumny. Że jestem takim babinkiem.
Nie wiem, czy ja chcę to zbierać. Esencja trzeba powąchać. Nie. Nie zbieramy. Nie! Jeszcze. Patrzcie, jakim jestem bambikiem. Prawie bym tam wpadł. I na bombę tam. Nie gram w to. To w dzisiejszym odcinku to już na tyle. Dziękuję wszystkim za oglądanie.